Dzień dobry, witam w kontynuacji poprzedniego odcinka z Fusiona 360. Jeśli pamiętacie bądź nie, to zachęcam Was do obejrzenia poprzedniego odcinka. Stworzyliśmy taki o model ostatnio i wspominałem, że stworzymy dla niego dokumentację technologiczną, dokładniej rysunek techniczny. W naszym Fusionie 360 oczywiście. Jest to prosta oś, którą opisywałem i tworzyłem w poprzednim odcinku. Jest tutaj jedno pasowanie, fazy, zaokrąglenie, rowek pod pierścień zegara i wszystkie inne elementy, które wymaga oś, którą musiałem stworzyć, ponieważ dostałem takie zadanie. I teraz na podstawie Fusiona 360 jak stworzyć dokumentację technologiczną 2D, czyli rysunek techniczny. Wcześniej Wam nie pokazywałem takiej możliwości, ale wchodzimy sobie tutaj w projekt po lewej stronie, zmieniamy obszar roboczy i następnie mamy takie coś jak rysunek. I wybieramy sobie rysunek nie z animacji, tylko z projektu. Gdy klikniemy sobie tą wartość, nasz model się zaznacza i po prawej wyskakuje nam tutaj o takie okno. I w tym oknie możemy sobie wybrać podstawowe parametry dla tego rysunku. Rozmiar arkusza w moim przypadku będzie to kartka A4, czyli podstawowy arkusz 297 na 210 mm. I moja orientacja widoku będzie w poziomie, ponieważ jest to oś prosta i jest tutaj potrzebny tylko i wyłącznie jeden rzut. Inne wartości mnie nie interesują, ponieważ standardowo używamy tolerancji ISO, jednostki to są milimetry, więc nic więcej mnie tutaj nie interesuje. Gdy już wybrałem moje podstawowe parametry w zakładce Tworzenie rysunku, co sobie przed chwilą włączyłem, klikam OK i w tym momencie generuje nam się nasz sam rysunek. I gdy już włączyliśmy tutaj tworzenie naszego rysunku, wyskoczyły nam oczywiście inne tutaj funkcje i sam nasz rysunek. Z naszą tabelką programista CNC, dzisiejsza data 31 grudnia, czyli w Sylwestra tak naprawdę to robię, <laughs> godzina 18. I tak, umieszczamy rzut bazowy naszej osi. W moim przypadku nie chcę, żeby rzut był z przodu, ponieważ nic mi to nie daje. Więc po prawej mogę zmienić sobie orientację widoku na prawo. I teraz mamy tutaj już nasz rzut bazowy. I oczywiście jest on dość mały, więc możemy zmienić sobie skalę. Tutaj zalecam się zapoznać z tym wszystkim, co tutaj jest. My wybieramy sobie skalę, załóżmy, że chcemy 1 do 1 i powinniśmy wszystkie wymiary tutaj zmieścić na tym rzucie. Więc tak, umieszczamy rzut bazowy, OK, i tutaj wygenerował nam się nasz element. Klikamy OK, wszystko to przejęło i mamy tak. Mamy naszą oś i sam element, który zrobiliśmy. Jest tu jeden rzut, więc nie musimy jakoś kombinować, żeby przesuwać ten element gdzieś, ponieważ musimy dokonać kolejnych rzutów, jest to zbędne.
Jedynie dla osoby, która będzie wykonywała sam ten element, dla wszystkiego, żeby było jej wygodniej, możemy dać rzut 3D, żeby mniej więcej widziała, jak to ma wyglądać, jeśli może nie ma takiej wizualizacji przestrzennej. Więc wybierzemy sobie nasz tutaj sam element i to będzie dokładniej rzut prostokątny, przepraszam. Zaznaczamy sobie widok macierzysty i na przykład dajemy sobie tutaj nasz sam rzut w tym rogu. Mamy ten rzut i możemy teraz, klikając w niego dwa razy, go zedytować, ponieważ jak widzicie jest za duży, wystaje tutaj za nasz sam rysunek i możemy go zmniejszyć, załóżmy w skali 1 do 2 i dobrać, że nie chcemy, żeby był przeźroczysty, że tak powiem, żeby wszystkie krawędzie były widoczne, tylko żeby był stały. Czyli wybieramy sobie cieniowany, klikamy zamknij i załóżmy przeniesiemy go tutaj sobie w róg. I proszę bardzo. Mamy tutaj rzut główny, który zaraz sobie zwymiarujemy i rzut pomocniczy, tak żeby osoba, która będzie wykonywać ten element, widziała mniej więcej, jak to wygląda, jak to powinno oczywiście wyglądać. Więc tak, mamy ten element. Następnie możemy sobie tutaj dobrać odpowiednie wartości, odpowiednie wymiary. Czyli tak, przybliżamy się do naszego rysunku i tak, tutaj pierwsza wartość to będzie nasz gwint. Gwint to jest M24. Jak widzicie, tutaj zapomniałem dodać kresek, żeby to było zagwintowanie, to już w tym moja wina, więc tutaj z góry przepraszam, tego nie będzie. Więc tak, pierw bierzemy sobie wymiar. Zaznaczamy sobie oczywiście dwa elementy, wysuwamy to do przodu i mamy 24, możemy to również zedytować. W moim przypadku chcę, żeby to było M24, czyli gwint metryczny. Zaznaczam ten element, edytuję, usuwam nasze 24 i wpisuję M24, Enter. Proszę bardzo, mamy tutaj M24 i następnie jest tutaj faza. Faza wynosi 2 mm, to jest 2 razy 45 stopni, czyli bierzemy sobie tutaj przypis, oznaczamy tą krawędź, wyciągamy to bardziej do przodu i wpisujemy sobie 2 razy 45 stopni i stopnie mamy bodajże tutaj symbol stopni. Proszę bardzo, jak tutaj klikniemy sobie symbol, wyświetli nam się cała tabela z wszystkimi symbolami, których potrzebujemy. Stopień i 2 razy 45 stopni, zamknij, proszę bardzo. Mamy nasz gwint i mamy naszą fazę, czyli dwa najbardziej istotne elementy dla nas. I może, gdy pokazałem Wam już po prostu, jak się wymiaruje, jak tworzy się fazy, czyli takie podstawy, zaczniemy wymiarować już konkretnie nasz rysunek. Czyli rozpoczynamy od naszego gabarytu. Bierzemy sobie wymiar, zaznaczamy dwie nasze krawędzie. Czyli tutaj koniec i tutaj.
I nasz wymiar będzie wynosił 165. Sam nasz wymiar będzie oczywiście wynosił 165, nasz wymiar gabarytowy. Klikamy Enter, mamy nasz gabaryt i możemy wyprowadzić sobie kolejne wymiary. Następnym naszym wymiarem będzie wymiar tego całego elementu, tej strony naszej osi, ponieważ to będzie nasz wymiar wynikowy, więc tutaj nie musimy go definiować jako 18, więc zaznaczymy sobie sam nasz wymiar odtąd dotąd. Klikamy tutaj OK, 70 mm, sama nasza wartość, którą też wspominałem w poprzednim odcinku. I następnie same już proste rzeczy, czyli tworzymy wymiary. Zaznaczamy kolejne dwie krawędzie. Tutaj nasz wymiar będzie wynosił 19. Zaraz obok będzie wynosił nasz wymiar tutaj 22, oczywiście bez fazy, ponieważ fazę zwymiarujemy sobie na górze. Proszę bardzo, 22. I to również jest wymiar wynikowy, tylko wynikowy z tego tutaj elementu. Czyli mamy 70, 22 i 19. Jeśli od 70 odejmujemy 22 i 19, wychodzi nam ten wymiar tutaj wynikowy. Jak wiadomo, mechanicy to z reguły są leniwi ludzie, że tak powiem, i dlatego takich wymiarów po prostu nie piszemy. To jest oczywiście taka zasada rysunku technicznego, lecz ja ją tak sobie interpretuję, że tak powiem. I tak, tutaj mamy kolejną fazę. Ta faza tym razem wynosi 3 mm, więc również możemy sobie ją zdefiniować. 3 razy 45 stopni, wybieramy sobie symbol, stopnie, zamknij. I mamy zdefiniowaną kolejną fazę. I tak, phi naszego głównego elementu, czyli tutaj naszej bazy, która nie będzie toczona, możemy pierw sobie ją zaznaczyć poprzez chropowatość powierzchni. Wybieramy powierzchnię, zaznaczamy odniesienie, załóżmy, że będzie ono w miarę blisko i Enter. I tutaj wybieramy sobie zabronione usunięcie materiału, czyli w tym momencie tutaj na tej powierzchni przez ten symbol po prostu nie możemy usuwać materiału, ponieważ jest to niezgodne z dokumentacją technologiczną. Klikamy OK. Gdy mamy to zdefiniowane, zdefiniujemy sobie nasze phi, czyli wybieramy sobie dwie krawędzie, tą oraz tą. I tutaj nasze phi będzie wynosić 73 mm. Nie zapominajmy o tym, że gdy definiujemy takie wymiary, należy tutaj dodać również symbol. I tym symbolem będzie nasze standardowe phi. Mamy tutaj symbole, wybieramy sobie phi, proszę bardzo, phi 73. Rzutowanie również jest europejskie, ponieważ jak obrócimy rysunek w prawą stronę, wszystkie nasze wymiary będą szły prosto na nasz widok, że tak powiem. Phi 73 i tak, kolejny wymiar to będzie phi 50, więc zaznaczamy sobie tutaj dwie krawędzie, ale oprócz tego phi 50 należy też wykonać tutaj zwymiarowanie naszego łuku dokładnie. Czyli damy sobie tutaj kolejną adnotację, zaznaczamy to i wpisujemy sobie R3, promień łuku równa się 3 mm.
Więc tak, tutaj mamy kolejną wartość i gdy już wykonaliśmy tutaj naszą wartość phi 50, nadajemy jej symbol, o czym przed chwilą również zapomniałem. I możemy zwymiarować nasze kolejne phi. Zaznaczamy tutaj sobie te dwie krawędzie. Możemy albo zwymiarować to wewnątrz, albo wyprowadzić ten element, albo wynieść go w ogóle do góry. Ja preferuję, żeby to było bardziej czytelne, więc sobie ten wymiar zostawię tutaj w środku. Również nadamy symbol. I gdy już zdefiniowaliśmy tutaj nasze wszystkie średnice, możemy zdefiniować sobie tą fazę oraz tą średnicę tutaj. Czyli nasza średnica będzie wynosić tutaj phi 34, ponieważ faza w tym przypadku będzie równa 2 mm i przypis do naszej fazy 2 razy 45 stopni oczywiście. Małe x, proszę bardzo, 2 razy 45 stopni, symbol, stopnie. Tutaj mamy 36, czyli dodajemy symbol phi. I teraz wrócimy sobie do jednego z najistotniejszych elementów na naszej osi, czyli do tego wymiaru. Celowo ten wymiar pominąłem, ponieważ tutaj będzie nasze pasowanie, czyli jeden z naszych najważniejszych elementów, ponieważ tutaj będzie osadzone nasze łożysko. Czyli tak, wybieramy sobie dwie krawędzie, phi 41, ale oprócz tego phi 41 dopiszemy tutaj bardzo ważne oznaczenie, czyli P6. Phi 41 P6, pasowanie ciasne na wale P6. Małe p, ponieważ jest to wałek, gdyby było duże P, byłoby to oznaczenie oczywiście otworu. Ok, zaznaczamy phi 41 P6 i możemy dalej definiować nasze długości, nasze średnice. Tutaj mamy średnicę, tutaj będzie to wynosić dokładniej, ta średnica będzie wynosić 30 mm, ponieważ to jest element pod pierścień zegara, dlatego sobie go tutaj wyprowadzimy, żeby to było bardziej czytelne. Rowek pod pierścień zegara dokładnie. I również nadamy nasze phi, czyli jeden z moich ulubionych i najczęstszych symboli w rysunku technicznym. Proszę bardzo, już to nabrało więcej sensu, jak widzicie, jakoś to zaczęło wyglądać. Więc możemy sobie zdefiniować już kolejne długości, których tak naprawdę nam tutaj tylko brakuje. Żeby potem mieć z tego wymiar wynikowy, żeby wyszło nasze 165. Czyli tak, oznaczamy sobie tutaj dwie krawędzie aż do samej fazy, żeby wybrać tutaj naszą długość. Wyprowadzamy ją w dół. Tutaj długość wynosi 12. Natomiast długość naszego rowka wynosi 5, więc również sobie zaznaczamy 5,59 dokładnie, ale my to definiujemy jako piątkę, ponieważ tutaj już są niedokładności przy generowaniu samego modelu, więc klikamy 5 OK i równamy sobie te dwie strzałki, żeby po prostu to miało jakiś sens, żeby to wyglądało już na druku naszego rysunku 3D jakkolwiek. Proszę bardzo, dwie strzałki zrównane.
Następnie możemy zdefiniować sobie kolejną długość, też dość istotną, dokładniej nasze ostatnie dwie długości, czyli tutaj tą wartość sobie zdefiniujemy, proszę. Ta wartość wynosi 37, też ją tutaj definiujemy, wyprowadzamy. I kolejna wartość, która będzie wynosić tutaj 23 mm. I zaraz sobie też ułożymy te elementy na osi, żeby zachowywały się przynajmniej względnie do zasad rysunku technicznego. Czyli pokryjemy te strzałki mniej więcej, żeby to po prostu jakkolwiek wyglądało. Tutaj również. Proszę bardzo. Wzdłuż naszej zielonej linii, która oznacza odniesienie. I proszę bardzo, wszystko jest tutaj gotowe. Powinny być tutaj jeszcze dwa rowki pod wpust, czyli i również odniesienie składami, ale to zostawię na kolejne odcinki, gdzie będziemy kontynuować to wszystko. Powiem Wam, że to również nie jest koniec naszego samego elementu, ponieważ będziemy w przyszłości, już nie na tym odcinku, wykonywać tutaj dwa rowki pod wpust. Będzie tutaj również oznaczenie obróbki ciemnej, tolerancja walcowatości, w nasze same oznaczenie kładów, więc to wszystko będzie również pokazane w przyszłości. A ja, proszę bardzo, chciałem przedstawić Wam w szybki sposób i w taki w miarę orientacyjny, jak po prostu stworzyć rysunek techniczny w Fusionie 360 i na jakiej podstawie wykonać po prostu sam element, jak go zwymiarować, jak nadać konkretne wartości, to po prostu co jest potrzebne do wykonywania samej pracy w Fusionie. Więc ja Wam bardzo dziękuję, cieszę się, że dotrwaliście do końca, zapraszam do oglądania poradnika z Fusiona 360 oraz z programowania w G-kodzie. Dziękuję Wam i do zobaczenia w przyszłości.